Cześć, z tej strony Młody Inwestor. W dzisiejszym odcinku zrobimy coś, co każdy lubi, czyli ranking wybranych spółek dywidendowo-wzrostowych. Zajmiemy się podmiotami, które według mnie mają największy potencjał na ogólny wzrost działalności, a co za tym idzie potencjalny zysk dla nas, akcjonariuszy. Żeby tego było mało, powiemy sobie o zaletach i wadach inwestowania w spółki dywidendowe. Będzie więc dużo konkretów, no i chyba nie ma co przedłużać. Zanim wrzucimy pierwszą spółkę do analizy, wyjaśnię wam szybko, co w ogóle będziemy tutaj oceniać, żebyście mogli to po prostu łatwo zrozumieć. Przede wszystkim, co najistotniejsze, mają to być spółki dywidendowo-wzrostowe, czyli ocenimy sobie sytuację dywidendy w skali od zera do dziesięciu, zresztą jak każdy z innych wymienionych podpunktów niżej. W tym miejscu skupimy się przede wszystkim na tym, jaką historię wypłat dywidendy posiada spółka, czy nie było jakichś luk, no i czy wygląda to dobrze i jest regularność. Oczywiście, co istotne, przeanalizujemy też politykę dywidendową danej spółki, która jest zapisana w jej strategii, żeby móc wydać sensowną prognozę dotyczącą ewentualnych przyszłych dywidend. Kolejnym punktem będzie ogólny potencjał spółki i według mnie jest to jedna z najistotniejszych rzeczy, czyli przedstawię historyczne wyniki oraz przeanalizuję szanse na ich polepszenie w kolejnych latach. To oczywiście no, zdecydowanie powinno przełożyć się na wzrost zarówno i dywidendy, jak i kursu akcji, no bo szukamy tutaj mocnych podmiotów, a nie jakichś arystokratów dywidendowych bez na przykład potencjału do wzrostu. Tylko chodzi o spółki, które mogą wygenerować wzrost dywidendy, no i co bardzo ważne też kursu akcji, bo o tym często inwestorzy dywidendowi zapominają, a nie można. To również wyjaśnię przy pytaniu, czy warto inwestować dywidendowo. Kolejny kluczowy podpunkt to zarząd, czyli jak on w ogóle działa, czy wiedzą co robią, czy są w stanie efektywnie poprawiać wyniki spółki i czy spełniają przede wszystkim swoje założenia. Czy na przykład nie było sytuacji, że mówili, że wypłacą sto procent dywidendy, a potem okazuje się, że wypłacają dziesięć procent. No, no tego tutaj nie chcemy i takie sytuacje właśnie trzeba też wychwytywać. No i również bardzo istotny ostatni podpunkt, czyli aktualna wycena. Zobaczymy wskaźnik taki jak chociażby P E i, porównym, i porównamy go z historyczną medianą. Ogólnie ocenię tutaj, jak obecna wycena ma się do potencjału spółki, czyli po prostu czy jest aktualnie drogo czy tanio. No i jeżeli będzie drogo, to spółka dostanie mało punktów, a jeżeli tanio, to oczywiście więcej. Mam nadzieję, że zasady są dosyć proste i zrozumiałe i naprawdę warto je zapamiętać, żebyście mogli się później łatwiej odnaleźć. Nie ma co przedłużać, przechodzimy już do pierwszej spółki, czyli Digital Network. Spółka prowadzi w zasadzie jeden biznes, ale za to bardzo efektywny i rentowny. No są to reklamy D O H, czyli takie, jakby to powiedzieć, ruchome na ekranach, na które każdy zwraca uwagę. No wprowadzają też sztuczną inteligencję do swoich programów, dzięki czemu na przykład jak idzie grupka ludzi i zalewa ich deszcz, no to ekran może dostosować i wyświetlić reklamę parasola. No jest to zdecydowanie ciekawe i uważam, że to jest dość rewolucyjna sprawa. Spółka kiedyś działała jako For Fun Media, no ale od trzech lat znamy ją pod postacią aktualną, no i ich biznesem, który nas chyba najbardziej interesuje.
Nie można zapomnieć też o tym, że są liderem na rynku, ale za chwilę to rozwiniemy. Na początek wrzucamy sytuację dywidendy, patrzymy sobie na trzy ostatnie lata, więc historia chcąc nie chcąc ogromna, no tutaj nie będzie, bo nie ma jak, ale zaczyna się dobrze. Spółka od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku wypłaca dywidendę i co dla nas najważniejsze, ta dywidenda bardzo mocno rośnie. Pani prezes też w wywiadach wspominała, że spółka planuje wypłacać dywidendę na dwa razy, czyli <laughs> najpierw zaliczka, a potem reszta. Więc też częściej kasa może do nas spływać. Ja uważam, że to jest naprawdę fajne, że gdzieś tam nie będzie to tylko raz w roku, tylko częściej zobaczymy te wpływy na konto. Zdanie pani prezes możemy potwierdzić choćby aktualną sytuacją, bo spółka wypłaca właśnie resztę dywidendy po wcześniejszej zaliczce. Dosłownie dzisiaj, szesnastego czerwca, jak to nagrywam, została ustalona ta druga część i akurat jest to w drugiej racie dwa przecinek czterdzieści jeden grosza. Stopa dywidendy przy aktualnym kursie to aż osiem i pół procent, no i myślę, że zdecydowanie to robi wrażenie. Polityka dywidendowa ma również zostać utrzymana. Na rok dwa tysiące dwudziesty piąty już założone było siedemdziesiąt pięć do stu procent jednostkowego wyniku finansowego spółki na dwa tysiące dwudziesty piąty rok, no co jest spełnione. Warto również dodać, że dywidenda może zostać w przyszłych latach powiększona o niepodzielone zyski z lat ubiegłych, no co przy podtrzymaniu polityki dywidendowej będzie bardzo korzystne dla nas inwestorów. Sytuację dywidendy oceniam, mm, myślę tutaj, że siedem na dziesięć. Obniżam punkty tak naprawdę tylko przez krótką historię wypłat. Jeżeli spółka będzie to wszystko kontynuować, to za dziesięć lat zdecydowanie mógłbym dać tutaj dziesięć na dziesięć, jeżeli oczywiście wzrosty byłyby utrzymane. Czas na potencjał spółki, a ten jest w mojej opinii chyba największy z tego wszystkiego. W rankingu będziemy opierać się o najnowsze raporty, głównie roczne, no żeby to wszystko było jak najbardziej aktualne i rzetelne. No historyczne wyniki Digital Network robią wrażenie. Na mnie naprawdę jestem zachwycony. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku przychód wzrósł o siedemdziesiąt cztery przecinek siedem miliona złotych, co stanowiło wzrost o szesnaście procent rok do roku. No te wyniki są już bardzo ciekawe, ale dynamika nie zwalnia i to warto mieć na uwadze, bo w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego piątego roku przychody wzrosły o dwadzieścia pięć procent, a zysk netto akcjonariuszy jednostki dominującej aż o sześćdziesiąt cztery procent, a to właśnie z niego wypłacana jest dywidenda. No i widzimy przede wszystkim, że zyski rosną szybciej niż przychody, co wskazuje na oczywiście polepszenie rentowności, która i tak była już na ten moment na ogromnym poziomie. Aktualnie marża brutto ze sprzedaży to już pięćdziesiąt osiem procent. No i nie ma co się oszukiwać, są to ogromne wartości. Dodajmy może do tego wszystkiego, że spółka działa na bardzo dynamicznie rozwijającym się rynku D O H, no i na ten moment nie posiada konkurencji.
Trochę brzmi to jak krówka do dywidendy, <laughs> tak bym mógł to określić, a w zasadzie ten rynek bardzo mocno się rozwija na całym świecie, no bo w Polsce mamy tak naprawdę dopiero początki tego trendu, co otwiera dla Digital Network według mnie ogromne pole do popisu. W tym miejscu powiedzmy sobie szczerze, że niestety nie istnieje taka idealna spółka i Digital Network też posiada swoje ryzyka. I według mnie najistotniejszym jest po pierwsze, że jest to spółka jednak jednego produktu. No, może nie produktu, tylko usługi, no ale jednak. Tutaj mamy tylko reklamy i one stanowią dziewięćdziesiąt osiem procent działalności, głównie w Polsce, więc to już w ogóle. Brakuje według mnie tutaj czegoś dodatkowego, chociaż spółka ma w planach kilka rzeczy, więc może w przyszłości się to zmieni. Nie zapomnijmy również o jakimś głupim pomyśle, na przykład, że na takie reklamy narzucone zostaną jakieś obostrzenia przez polityków, no co mogło być poważnym zagrożeniem dla naszej inwestycji. Poza tym jeszcze potencjalna przyszła konkurencja, bo o ile teraz Digital Network jest topowym liderem, no to prędzej czy później marżę trzeba będzie ciąć przez konkurencję, no i jest to nieuniknione w zasadzie jak w prawie każdym biznesie. Podsumowując to wszystko, punktuję potencjał spółki na, myślę, mocne dziesięć na dziesięć, no i uważam, że pozytywy zdecydowanie przebijają negatywy. Trochę tego było, to czas teraz na zarząd. Ja ogólnie lubię zarządy, które dużo się wypowiadają, a tutaj się nie zawiedziemy, no bo mamy regularne konferencje wynikowe i dużo można się o spółce dowiedzieć. Dodatkowo Digital Network odpowiada na maile przesyłane do nich przeze mnie, co jest ogromnym plusem dla mnie jako akcjonariusza. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, to poszukajcie sobie właśnie na stronach spółek kontaktu, bo będziecie mogli dostać często odpowiedź na te pytania. Niestety ostrzegam, że nie wszystkie spółki odpowiadają, co jest według mnie słabe, no ale to już jest inna kwestia. Digital Network zachowuje się tutaj wzorowo. Zarząd wydaje się naprawdę dobrze wiedzieć, co robi, a na pewno spełnia też założenia, nawet w tę pozytywną stronę, choćby zwiększając prognozowane wyniki. No i myślę, że są świadomi i poprowadzą ten biznes w odpowiedzialny sposób. Dlatego daję tutaj w takim razie mocne dziewięć na dziesięć. Z wyceną jest taka sytuacja, że spółka ostatnio zrobiła ostry rajd, ale czy uważam, że jest drogo? No i tak już trochę spadliśmy z tego A T H. Natomiast co widzimy? U góry macie obecną cenę spółki, a na dole popularny wskaźnik P E. Jest on zdecydowanie ponad trzyletnią medianą, ale jego wartość na poziomie dwunastu wydaje mi się no, w miarę rozsądna. Spółka działa w dynamicznym środowisku, nie posiada konkurencji i jeszcze spełnia założenia z nawiązką. <laughs> Dlatego uwzględniając potencjał i zagrożenia, uważam, że aktualny poziom wyceny jest po prostu dobry. Dam tutaj siedem na dziesięć. Przelecieliśmy przez pierwszą spółkę, no i finalna punktacja wygląda następująco. Digital Network zdobywa trzydzieści trzy punkty i znajduje się aktualnie na prowadzeniu. Tak, kto by się spodziewał.
Podsumowanie punktacji wszystkich spółek zrobimy sobie na końcu, no i wyłonimy finalnego zwycięzcę, więc o to też się nie martwcie. Ogólnie nie zapominajcie, że to tylko jest moja opinia, a nie żadna porada inwestycyjna i róbcie własne analizy. Zdecydowanie dobrze na tym wyjdziecie, zaufajcie mi. Lepiej jest przeanalizować wszystko samemu, a film traktować po prostu jako uzupełnienie wiedzy. Następną spółką, która będzie walczyć w rankingu jest, uwaga, Orlen. Pozwolę sobie pominąć omawianie, czym zajmuje się spółka, choć ostrzegam, to nie tylko paliwo na stacjach, biznes jest trochę bardziej złożony. Historią dywidendy akurat tutaj Orlen może się pochwalić, bo dywidenda w zasadzie z pojedynczymi przerwami jest wypłacana od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, no i jest to pozytywny znak dla dywidendowców. Oprócz tego w nowej strategii Orlenu widzimy gwarantowaną dywidendę i jej wzrost o minimum piętnaście groszy na akcję. Co więcej, zarząd może zarekomendować wypłatę wyższej dywidendy do poziomu dwudziestu pięciu procent przepływów z działalności operacyjnej w danym roku pomniejszonych o koszt finansowania. No jak widzicie, dostajemy nawet gwarancję, więc jest ciekawie. Co do samej dywidendy, to moja ocena to takie mocne dziewięć na dziesięć. Odejmuję tylko jeden punkt ze względu na pojedyncze lata bez dywidendy. No bo jednak trzeba też to uwzględniać. Potencjał Orlenu jest ciężki do ocenienia, ze względu na to, że jest to spółka bardzo upolityczniona, jeżeli mogę to tak w ogóle określić. W zasadzie jaki rząd aktualnie rządzi, to takie zasady, przez co spółka według mnie bardzo traci. W pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego piątego roku Orlen osiągnął cztery miliardy i dwieście siedemdziesiąt dziewięć milionów złotych zysku netto, co stanowi ponad pięćdziesięcioczteroprocentowy wzrost w porównaniu do dwóch miliardów i siedemset siedemdziesięciu ośmiu milionów złotych zysku rok wcześniej. Jest to oczywiście pozytywny aspekt, natomiast skonsolidowane przychody ze sprzedaży sięgnęły siedemdziesięciu trzech miliardów i pięćset trzydziestu pięciu milionów złotych, co oznacza spadek o około dziesięć procent w porównaniu do osiemdziesięciu dwóch miliardów złotych odnotowanych rok wcześniej. Więc tutaj już tak kolorowo nie jest. A co do przyszłości, Orlen zakłada i mówi to w ten sposób. Naszą ambicją jest zapewnienie stabilnego wzrostu wyniku EBITDA w tempie około pięć przecinek pięć procent rocznie w horyzoncie strategii. No i plus chcą odpowiedzialnie inwestować. Ja nie będę tego oceniał, bo jak finalnie będzie, to zobaczymy, ale według mnie niestety może być różnie i uważam strategię za bardzo ambitną. Za potencjał spółki chciałbym dać więcej, ale pozostawię tutaj trzy na dziesięć za ambitne plany. No niestety historia pokazuje, jak to wygląda i pewnie będzie różnie. Natomiast nie zapominajcie, że wyniki spółek na G P W niekoniecznie są równe kursowi. To też jest istotne, więc nawet jeżeli nie zostaną spełnione te założenia, to myślę, że z Orlenem będzie naprawdę różnie i ciężko przewidzieć tutaj konkretnie kurs.
Kwestie związane z zarządem pozwolę sobie pominąć z wiadomych przyczyn. Niestety mamy do czynienia ze spółką Skarbu Państwa. Mimo tego chciałem, żeby jedna z nich znalazła się w rankingu w celu spojrzenia na ten świat. No, cena w związku z tym będzie tutaj zero na dziesięć. W związku z tym, że jest to spółka Skarbu Państwa, jest po prostu za dużo zależności i potencjalnych ograniczeń, więc no niestety tak to tutaj muszę zostawić. A i nie pomijajmy wyceny, w zasadzie Orlen od dłuższego czasu ciągle leci do przodu. Według mnie głównie przez strategię dywidendową, no bo ludzie serio chcą tej dywidendy. Jest obecnie drogo, sugerując się wskaźnikiem P i ogólnymi fundamentami i potencjałem. No według mnie jesteśmy już dość wysoko. Ja osobiście nie dałbym tyle za Orlen nigdy. No i moja ocena to trzy na dziesięć. Uwaga, uwaga, Orlen otrzymuje oszałamiające piętnaście punktów. Czy jest to adekwatna ocena? To już dajcie znać w komentarzu. Tylko proszę nie zjedźcie mnie w komentarzu. No ale dobra, my tak agresywnie wlecieliśmy już w dwie spółki, a w zasadzie trzeba odpowiedzieć sobie jeszcze na pytanie, czy te dywidendy w ogóle mają sens. Przede wszystkim według mnie największą zaletą spółek dywidendowych będzie regularny i pasywny dochód. No daje nam on to w zasadzie, że gdybyśmy chcieli gdzieś tam w przyszłości żyć z inwestycji, no to nie musimy zamykać pozycji, tylko możemy po prostu czerpać pieniądze z tych dywidend bez konieczności sprzedaży akcji. Jest to według mnie naprawdę duży plus, więc w zasadzie może być taka sytuacja, że kupimy spółkę X, no i będziemy ją trzymać na przykład przez trzydzieści lat. Może na G P W nie jest to takie proste i pewne, no ale zdecydowanie w spółkach zagranicznych jak najbardziej takie rzeczy mają miejsce. Oprócz tego często spółki stricte dywidendowe mają też niższą zmienność, co oczywiście tyczy się bardziej dywidendowych arystokratów, no ale jednak taka reguła panuje. No i przede wszystkim możliwość reinwestycji tych dywidend, która według mnie jest najbardziej istotną zaletą. Dzięki temu, że spółka wypłaca dywidendę, no tak naprawdę realizuje nam jakiś zysk. My ten zysk będziemy mogli przeznaczać na przykład na inną spółkę, po prostu decydować, więc będziemy mieli większe wpływy i to uważam, że jest naprawdę bardzo ważna kwestia. Ja też po sobie zauważyłem, że dzięki dywidendom nie mam takiego poczucia, że muszę zamknąć koniecznie jakąś pozycję, na przykład Asseco po ostatnich wzrostach o pięćdziesiąt procent, bo po prostu wiem, że mam regularne wpływy z dywidend, a ta spółka może jeszcze dużo urosnąć. Gdybym nie miał natomiast wpływów z dywidend, to mógłbym mieć takie poczucie na zasadzie, kurde, no żadnej inwestycji nie zamykam, no to finalnie ja nie zarabiam, więc no różnie to mogłoby być, więc dywidendy na przykład u mnie też działają właśnie w ten sposób, na taką korzyść, że nie sprzedaję bez sensu spółek, które jeszcze mogą dużo urosnąć. Niestety w tym całym świetle jest też dużo wad, trzeba sobie o tym powiedzieć, których zdecydowanie trzeba być też świadomym. Na przykład dywidendowe pułapki, gdzie spółka planuje wypłacić ogromną dywidendę tylko i wyłącznie po to, żeby zachęcić inwestorów do zainwestowania, no a potem jest klapa. Dlatego jest ważny tutaj dobry research i analiza tych spółek. No ale oczywiście ryzyka tego, że ta dywidenda zostanie zmniejszona albo w ogóle spółka zaprzestanie jej wypłacać, a naszą główną strategią była dywidenda i jesteśmy tak naprawdę no bez niczego.
No ale co najistotniejsze, to przede wszystkim brak korzyści podatkowych, no bo jednak podatek Belki od dywidendy, szczególnie jeżeli nie inwestujemy na koncie I K E, jest pobierany tak naprawdę automatycznie. W zasadzie od zysku spółki, który ona już wypracuje, już jest odjęty podatek, no i oprócz tego my jeszcze z tej dywidendy będziemy musieli odciągnąć dziewiętnaście procent podatku Belki. Natomiast jeżeli chcemy się od tego zabezpieczyć, no to oczywiście możemy skorzystać tutaj chociażby z konta I K E, które spowoduje, że te dywidendy będą wypłacane dla nas w całości, a jeśli wytrzymamy przez dłuższy czas, no to możemy w ogóle wypłacać wszystkie nasze inwestycje bez podatku Belki. No i w związku z tym nie mógłbym nie wspomnieć o X T B, które jest partnerem tego odcinka. X T B oferuje konto I K E, które z pewnością spełni wasze wymagania, więc dla osób, które chcą skutecznie i tanio inwestować, to zdecydowanie idealna opcja. Link jest w opisie i gorąco zachęcam do wsparcia mojego kanału i sprawdzenia tej dobrej oferty. Wracamy do rankingu. Kolejną spółką, która według mnie zasługuje na miejsce w tym filmie, to Synektik. Jest to firma zajmująca się produkcją i dystrybucją zaawansowanych rozwiązań medycznych, w tym radiofarmaceutyków do diagnostyki obrazowej oraz chociażby sprzętu i oprogramowania dla radiologii. Świadczy również usługi serwisowe dla urządzeń medycznych oraz prowadzi jeszcze badania i rozwój w dziedzinie diagnostyki obrazowej. Skoro już działamy w społeczeństwie starzejącym się, no to nie mogło tej spółki tutaj zabraknąć. W Synektiku nie ma co prawda długiej historii wypłat dywidendy, ale myślę, że z czasem taka się stworzy. Spółka od dwa tysiące dziewiętnastego roku wypłaca dywidendę bez żadnej przerwy, a dodatkowo stale ją zwiększa, co jest bardzo dobrym znakiem. Co ciekawe, spółka nie przyjęła ścisłej polityki dywidendowej. Natomiast jak widzimy, nie przeszkadza to w stałej wypłacie. Uważam też to za dobrą strategię, ponieważ spółka zależnie od sytuacji finansowej planuje wypłacać dywidendę po prostu w miarę możliwości. Co prawda nie ma gwarancji, ale zarząd myślę, że wie, co robi. Mimo wszystko przez brak tej polityki oceniam sytuację dywidendy jako sześć na dziesięć, uwzględniając również oczywiście jej krótką historię. Potencjał spółki jest bardzo duży. Przychody wyniosły trzysta dwadzieścia siedem milionów złotych, co oznacza spadek o około dziewięć procent względem analogicznego okresu poprzedniego roku, bo było to trzysta pięćdziesiąt dziewięć milionów. Niższe przychody są zdecydowanie efektem głównie wysokiej bazy z poprzedniego roku oraz przesunięcia części popytu na drugą połowę roku. Ale mimo tego mamy wzrost EBITDA do osiemdziesięciu jeden milionów złotych. Jest to wzrost o cztery procent rok do roku. Zysk netto również urósł o cztery procent. To bardzo istotne, spółka mimo delikatnego spadku przychodów robi się bardziej rentowna, a to jest bardzo dobry znak. Baza wcześniej też była bardzo wysoka, no i trzeba mieć to po prostu na uwadze. Synektik generuje też wzrost o sześćdziesiąt cztery procent w powtarzalnych przychodach, czyli tych z różnych serwisów i tym podobnych, co daje dużą stabilność. Spółka podzieli się też na dwie grupy, będzie po prostu Synektik, no i druga wydzielona spółka zajmująca się kardioznacznikiem i ona dzięki temu nie będzie już po prostu ciążyć na wynikach. Oprócz tego liczba zabiegów w Polsce rośnie z sześciuset w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku do czterech tysięcy ośmiuset w drugim kwartale dwa tysiące dwudziestego czwartego roku.
Można by było tutaj serio bardzo długo wymieniać, ale po ostatnich wynikach i informacjach zdecydowanie myślę, że jest po prostu dobrze. Nie bądźmy jednak ślepo optymistami, no bo jest to dystrybutor, no i co jeśli umowa ze spółką, która dostarcza sprzęt, by się zakończyła? No wtedy w zasadzie Synektik miałby ogromny problem, ale było już o tym mówione, no i jest to bardzo mało prawdopodobne, bo Synektik ceniony jest za to, co robi i jak to robi. Reasumując i podkreślając bardzo mocne wyniki i potencjał, daję tutaj zdecydowanie pewną ocenę dziesięć na dziesięć. Czas już na zarząd, o którym akurat ciężko powiedzieć złe słowo, no bo w większości wie, co mówi, często można też zobaczyć różne wywiady, żeby po prostu poznać trochę spółkę. Zarząd podkreśla również siłę powtarzalnych przychodów, z którą no, zdecydowanie ciężko się nie zgodzić, no i wydaje mi się, że adekwatną oceną będzie tutaj mocne dziewięć na dziesięć. No i czas na cięższy temat, czyli wycenę spółki. Historycznie jesteśmy sporo ponad wskaźnikiem P E i mogłoby się wydawać drogo. Wskaźnik na poziomie dwadzieścia dwa, no może dla niektórych być już trochę przesadą. Osobiście uważam, że przez wypracowaną bazę powtarzalnych przychodów i wcale nie zahamowanie sprzedaży dużej ilości nowych robotów Da Vinci, wycena jest akceptowalna, a nawet bym mógł powiedzieć, że jest ok, ze względu na to, że te powtarzalne przychody to jest naprawdę istotna kwestia i myślę, że ludzie po prostu tego trochę nie doceniają. Mimo tego, no inwestorzy widzą potencjał, co na G P W wcale tak często się nie zdarza. Wycena to dla mnie bezpieczne pięć na dziesięć, no i człowiek chciałby taniej, ale za dobry produkt często zapłacimy po prostu więcej i z takim komentarzem myślę, że to pozostawię. Spółka ustrzeliła trzydzieści punktów i z tym ją zostawiamy do walki na późniejszy ranking. Nie przedłużamy, więc wrzucam kolejną spółkę na światła sceny i będzie to aktualny nielot, czyli Kruk. Spółka, która w skrócie zajmuje się wierzytelnościami, zakupuje pakiety wierzytelności, czyli jakby odkupuje na przykład dług jakiegoś klienta od danej firmy za jakieś śmieszne pieniądze, a potem tego klienta ora, no żeby po prostu oddał im z nawiązką i podwyższył marżę spółki. Co ciekawe, ten biznes naprawdę dobrze działa, a rynek wierzytelności <laughs> serio ma się bardzo dobrze, chociaż nie wiem, czy to dobrze, ale no to temat może na inny odcinek. Co do dywidendy, tutaj myślę, że większość będzie zadowolona. Kruk od dwa tysiące czternastego roku składa jajka, to znaczy wypłaca dywidendy, które ciągle rosną. W tym roku mamy taką samą dywidendę co rok wcześniej, co prawda, ale dalej jest ona dość atrakcyjna, no bo jest to osiemnaście złotych na akcję. Polityka mówi jasno, że będą wypłacać minimum trzydzieści procent skonsolidowanego zysku netto, co według mnie jest idealnym poziomem, bo dzięki temu firma może dalej inwestować ogromne pieniądze w wierzytelności z własnej gotówki, nie tylko z długu, przy czym zadowalać akcjonariuszy. Polityka ustalona jest do dwa tysiące dwudziestego dziewiątego roku, więc tutaj byłbym zdecydowanie spokojny. Podsumowując, historia dywidendy jest atrakcyjna, no i spółka ma określone zasady. Sytuację więc oceniam na takie mocne dziewięć na dziesięć. Ale rozwiążmy teraz najistotniejszy punkt, czyli potencjał spółki, który został zahamowany.
Głównym powodem jest tutaj Hiszpania, która ociąga się w procesach sądowych. No jest to co prawda nie do końca zależne od spółki, ale miejcie to na uwadze, że taka sytuacja jest i ciąży na wynikach, a w szczególności na odczuciach co do spółki, no bo pamiętajcie, że to spółka z G P W i tu są inne zasady. Swoją drogą w lutym i marcu dwa tysiące dwudziestego piątego roku były wysokie spłaty w Hiszpanii, więc myślę, że to kwestia czasu i tutaj to będzie stopniowo się poprawiać. Co do samych wyników, to pierwszy kwartał konsensus analityków został pod każdym względem przebity, no i bardzo pozytywnie. Przychody urosły o siedem przecinek siedem procent rok do roku, natomiast zysk netto spadł o dwadzieścia sześć procent. To warto zaznaczyć, spłaty z portfeli były o osiem procent wyższe, a sam zysk netto był obciążony głównie przez koszty działalności, czyli w tym wypadku koszty sądowe, które wzrosły no, o czterdzieści pięć procent rok do roku, więc w zasadzie nic dziwnego, że ten zysk netto po prostu spadł o tyle procent. Co zatem mogę powiedzieć o wynikach? Według mnie są ok. Nie można pominąć tutaj ambitnych planów na następne lata, takich jak chociażby piętnaście miliardów złotych w portfele wierzytelności do dwa tysiące dwudziestego dziewiątego roku, ekspansję na nowe rynki, czy chociażby transformację cyfrową. Spółka jest ogromnym graczem na rynku, więc bardzo ciężko z nią konkurować. No i moja finalna ocena potencjału to jest mocne osiem na dziesięć, głównie ograniczone przez Hiszpanię, no ale gdzieś tam w dłuższym terminie powinno mieć to już mniejsze znaczenie. Przechodzimy do zarządu, którego ciężko nie kochać, czyli na czele pan Piotr Krupa, który regularnie kupuje obrazy za nasz hajs. <laughs> Oczywiście tutaj żartuję. Nie ma co gadać, wypowiedzi zarządu są bardzo konserwatywne i dobrze się ich słucha. Widać po wynikach i działaniu też, że wiedzą, co robią, no i są aktywni dla akcjonariuszy, dowożą wyniki. Dla mnie będzie to po prostu mocne dziewięć na dziesięć. A co z wyceną? No to sytuacja ma się według mnie korzystnie. Zobaczcie na to. Spółka konsoliduje od końcówki dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Wskaźnik P E na poziomach mediany i wynosi aktualnie osiem punktów, a jak wiemy, wskaźnik odnosi się konkretnie do zysków spółki, które w ujęciu rok do roku były o dwadzieścia pięć procent niższe. No jeżeli doczekamy się serii poprawy wyników i uwolnienia kruki z hiszpańskiej kratki, to uważam, że wycena będzie wręcz bardzo atrakcyjna, dlatego oceniam ją w takim razie na dziesięć na dziesięć. Spółka składa nam finalnie trzydzieści sześć złotych jajek, no i będzie walczyć na pewno o wysokie miejsce w rankingu. No i przyszedł czas na ostatniego rycerza, a jest nim Rainbow Tours. Spółka zajmująca się wycieczkami z zimnym drineczkiem w kokosie, czyli coś, co Polacy kochają zdecydowanie najbardziej. Oprócz tego posiada swoje własne hotele i bardzo dobrze sobie radzi. Rainbow wypłaca dywidendy od dwa tysiące dwunastego roku z chwilową przerwą w latach dwa tysiące osiemnasty do dwa tysiące dwudziestego. Dywidenda sukcesywnie rośnie, ale dopiero teraz nabiera ogromnego tempa. Na dwa tysiące dwudziesty piąty rok wypłacone zostanie łącznie dwanaście złotych, czyli ta górna granica, którą zapowiadali, więc naprawdę jak najbardziej korzystnie. Spółka też nie ma ściśle określonego procentu zysku, który będzie wypłacać. No zwykle było to około od czterdziestu do pięćdziesięciu procent wypracowanego zysku netto, Więc myślę, że jak najbardziej są to dobre wartości. Według mnie adekwatną oceną będzie tutaj na ten moment sześć na dziesięć. Przechodzimy dalej, czyli czas na potencjał spółki. Tutaj wygląda to bardzo dobrze. Sprzedaż imprez turystycznych na sezon lato dwa tysiące dwudziestego piątego, czyli kwiecień-październik, wyniosła już dwieście sześćdziesiąt dwa tysiące osób i to jest o ponad jedenaście procent więcej niż w analogicznym okresie poprzedniego roku. Za najbardziej aktualny raport, czyli informację o lutym, widzimy dalszą poprawę aż o siedemnaście procent na przychodach rok do roku. Spółka naprawdę radzi sobie bardzo dobrze na rynku, no a ostatnio dokonała też przejęcia rumuńskiego operatora, więc nie będzie wysyłać tylko Polaków na wakacje, ale i inne osoby z innych krajów. To myślę, że jasno nam może pokazać, że będzie wychodzić też poza Polskę i uważam, że jest to dobra strategia. Rainbow ma też teraz korzystniejszą sytuację przez mocną lokalną walutę, ale także niższe ceny paliwa. Chociaż tutaj po ataku Izraela na Iran, no niestety ceny mocno podskoczyły, a wynika to z potencjalnej blokady szlaku, który się tam znajduje, bo przepływa przez niego aż dwadzieścia procent światowych dostaw ropy, no co może mieć duże znaczenie. Na ten moment akurat no w zasadzie nie możemy nic zrobić innego, jak po prostu obserwować sytuację. Polacy akurat na wycieczkach nie oszczędzają, konsument w Polsce robi się silniejszy i to jeszcze bardziej powinno wszystko napędzić. Potencjał spółki zdecydowanie jest bardzo silny, no dlatego też odejmuję punkty tylko za niewiadomą odnośnie cen ropy. Daję tutaj mocno osiem na dziesięć. Co do zarządu, raczej złego słowa powiedzieć nie mogę. Na ich stronie można zobaczyć regularne podsumowania wyników z udziałem członków zarządu. Można się z nich naprawdę sporo dowiedzieć i, i warto według mnie jako akcjonariusz zdecydowanie je oglądać. Swoją drogą na platformie X, na którą was serdecznie zachęcam, możecie tam trochę poczytać chociażby o moich wypocinach. Link macie oczywiście w opisie, więc zachęcam. Zawód Inwestor wstawił krótką konwersację z pracowniczką biura i zdecydowanie można uznać, że jej zdanie jest bardzo istotne i o wyniki nie ma co się bać. Dla zarządu daję łączną ocenę osiem na dziesięć, no trochę mi czegoś tutaj brakuje. Za to jeszcze ciekawsza jest sytuacja wyceny. Wskaźnik P E wynosi sześć i jest na historycznie niskich poziomach, sporo poniżej mediany. To w zestawieniu z potencjałem, który spółka oferuje, uważam, że jest wręcz przesadnie niskie. No i zdecydowanie po ostatnim rajdzie w dół z A T H, no to już w ogóle dziwnie to wygląda. Nie będę się tutaj dłużej rozwodził i dla mnie jest to bez wątpienia mocne dziesięć na dziesięć. Jest to po prostu tania spółka z dużym potencjałem. Spółka uzyskuje zatem trzydzieści dwa punkty i dzięki temu mamy już cały komplet. No i moi drodzy, czas na to, na co każdy pewnie czekał, czyli walkę każdej z zestawionych spółek. Pamiętajcie jednak, że jest to no, tylko i wyłącznie moja subiektywna opinia i każdy powinien dokonać analizy we własnym zakresie, a materiał sugeruję potraktować jako edukację, a niekoniecznie już lecieć kupić spółkę z pierwszego miejsca, no to jest bez sensu.
Ja zawsze mogę się grubo mylić i o tym należy pamiętać. Ale tak, zaczynamy od końca. Ostatnie miejsce z naszego rankingu zajmuje Orlen, notując piętnaście punktów. Czwarte miejsce w tym zestawieniu zdobywa Synektik z trzydziestoma punktami, a teraz już otwieramy podium i na trzecim miejscu znajduje się Rainbow Tours z wynikiem trzydziestu dwóch punktów. Tytuł wicemistrza otrzymuje Digital Network, które uzbierało trzydzieści trzy punkty, a zdecydowanym zwycięzcą z dużą przewagą nad innymi spółkami zostaje, uwaga, Kruk. Szczerze mówiąc, po dokonaniu takiego researchu i zebraniu tych informacji, zgadzam się z tym rankingiem, zdecydowanie pasują do moich aktualnych preferencji. Materiał co prawda no, zajął mi kupę czasu, ale mam nadzieję, że dowiedzieliście się czegoś nowego i skorzystaliście z informacji. Jeżeli tak, to za włożony czas zachęcam do zostawienia łapki w górę. Na dwieście lajków z pewnością zrobię taki ranking, ale w oparciu o spółki, które po prostu podacie w komentarzach. Oprócz tego dajcie koniecznie znać, czy w ogóle zgadzacie się z tym rankingiem, albo ewentualnie jak byście go zmienili. Na koniec nie zapominajcie zasubskrybować, a mi pozostaje życzyć wam udanych inwestycji. Mówił do was Młody Inwestor i do zobaczenia.